You'll never have trouble moving funds into and out of your Quadriga CX account.
Bezproblemowe przelewy na twoje konto i z twojego konta na Quadriga CX.
So I transferred $400,000 worth of Bitcoin over to Quadriga, and I immediately sold it.
Przelałem tam bitcoiny warte 400 tysięcy dolarów. Natychmiast je sprzedałem i od razu spróbowałem je wypłacić.
And I immediately tried to transfer it out. I bought in US dollars, but after selling in US, it becomes Canadian dollars.
Kupiłem w dolarach amerykańskich, ale po operacji na Quadridze to dolary kanadyjskie, więc podejmowałem 500 tysięcy dolarów kanadyjskich.
So I had a $500,000 Canadian withdrawal. And I remember it taking a long time.
Pamiętam, że długo to trwało.
Kept waiting and nothing happened.
Czekałem i nic się nie działo.
I started to worry a little bit.
Zacząłem się martwić.
This was all my money, my life savings, everything in this one exchange.
To były moje wszystkie oszczędności.
And I was praying every day,
Codziennie modliłem się o to, by szybko odzyskać pieniądze.
hoping I would get my money soon.